Co można zrobić z dorodnego buraka? Na przykład wegetariańskie carpaccio. A z warzywnych odpadków? Nawóz w biogazowni. No tak, a co można zrobić z buraków tak brzydkich, że nikt nie chce ich kupić? Może pyszne lody? Ten projekt to przykład współpracy naukowców z lokalnymi przedsiębiorcami. W grupie operacyjnej znaleźli się producent lodów, gospodarstwo rolne, Centrum Doradztwa Rolniczego oraz Wydział Nauk o Żywności i Żywieniu.
Głównym celem projektu jest opracowanie technologii wytwarzania nowych lodów warzywnych z dodatkiem probiotyków. Tych korzyści będzie bardzo dużo. Po pierwsze, od ograniczenia strat na polu produkcji buraka, zwiększenie asortymentu produkcji lodów, ale także poprawa zdrowia konsumentów.
Buraki ćwikłowe są dobrym źródłem witamin, przeciwutleniaczy, a także błonnika. Powodują obniżenie ciśnienia tętniczego krwi, zapobiegając tym samym rozwojowi niektórych chorób sercowo-naczyniowych. Nie są jednak szczególnie popularne. Stanowią jedynie 3 ze średnio 110 kg warzyw zjadanych rocznie przez przeciętnego Polaka. Buraki to warzywa trwałe, które można przechowywać nawet do roku, pod warunkiem, że zapewni się im niską temperaturę, wysoką wilgotność powietrza i odpowiedni skład gazowy atmosfery, co oczywiście generuje koszty. Zawierają jednak dużo wody i dlatego podczas nieprawidłowego przechowywania są narażone na więdnięcie, kurczenie, a ostatecznie zepsucie. Sporo buraków się po prostu wyrzuca jeszcze zanim trafią do sklepu. Specjaliści z zakresu żywienia przekonują, że jeśli chcemy mieć prawidłową i zbilansowaną dietę, powinniśmy uwzględnić w niej probiotyki. Pomagają one m.in. w profilaktyce i wspomaganiu leczenia chorób układu pokarmowego czy alergii, ale przede wszystkim zwiększają odporność organizmu. Dlatego naukowcy z Poznania postanowili znaleźć taką recepturę lodów z buraka, aby zachować smak, strukturę i zapach lodów, ale jednocześnie wzbogacić je o probiotyczne składniki korzystne dla naszego organizmu.
W pierwszym etapie projektu dokonaliśmy wyboru odmiany buraka. Zweryfikowaliśmy również wpływ czasu, temperatury i wilgotności na parametry fizykochemiczne proponowanego materiału. Do produktu wybraliśmy szczep drożdży Saccharomyces boulardii. I na bieżąco wykonywane są również prace weryfikujące jakość i bezpieczeństwo mikrobiologiczne lodów.
Następnie technolodzy żywności eksperymentowali z różnymi połączeniami smakowymi, by wybrać najsmaczniejsze połączenia i zaplanować prototypy receptur lodów. Testowane były porzeczki, truskawki, maliny, a także agrest, pigwa i pigwowiec.
W kolejnych etapach dwie receptury lodów probiotycznych i zwykłych przeszły testy funkcjonalne produktów, zawartości i przyswajalności składników odżywczych oraz okresu przydatności do spożycia.
Co więcej, opracowaliśmy całą procedurę pozyskiwania takich lodów we współpracy z przedsiębiorcą, gdzie wykorzystaliśmy w tym celu nową zamrażarkę płytową. Co ciekawe, zamrażarka ta umożliwia pozyskiwanie lodów z całych buraków, łącznie ze skórką.
Według badań w Polsce je się nawet 40% mniej warzyw niż we Włoszech, Grecji czy Francji. I choć buraki kojarzą nam się głównie z barszczem i sałatką, w nowej, atrakcyjnej formie słodkich sorbetów mogą nam pomóc zwiększyć ilość warzyw w diecie.
Projekt przynosi korzyści także lokalnym przedsiębiorcom. Innowacyjna technologia przetwarzania buraków pozwala uchronić rolnika przed niepotrzebnymi stratami, które według szacunków mogą wynosić nawet 15% całej produkcji.